Cześć! Od dłuższego czasu nie rozpakowywaliśmy na naszym kanale nowej gry, ale brak premier po prostu zrobił swoje. Jednym z tytułów kończących tegoroczny sezon ogórkowy jest Splinter Cell Blacklist. Gra ukazała się w samej Europie w aż czterech różnych wydaniach, a my zajmiemy się najbogatszym z nich, czyli tak zwaną Fifth Freedom Edition. Całość otrzymujemy w sporych rozmiarów kolekcjonerskim pudełku. Na jego froncie i odwrocie znajdują się dwa różne wizerunki głównego bohatera, Sama Fishera. Kiedy uda nam się już wreszcie wysunąć wewnętrzną część, ujrzymy kolejną postać oraz samą zawartość, czyli kopię gry z polskimi napisami i bonusami do pobrania, typu bronie i kombinezon i im podobne przedmioty. Dalej mamy steelbook z charakterystycznymi goglami Sama. Z nieznanego mi powodu ma miejsce na trzy płyty D V D, podczas gdy gra na Xboxie trzysta sześćdziesiąt ukazała się na dwóch nośnikach. Kolejny element to gruby, ponad dziewięćdziesięciostronicowy komiks Splinter Cell, który wypełnia lukę pomiędzy Splinter Cell Conviction oraz Blacklist. Co ciekawe, Ubisoft przetłumaczył go na język polski, mam nadzieję, że bez błędów. W osobnej przegrodzie znajdziemy główne danie, czyli ponad dwudziestocentymetrową figurkę Sama Fishera w stroju roboczym, z pistoletem w jednym ręku i nożem w drugim. Sam stoi stabilnie na specjalnej podstawce, do której jest przymocowany na stałe. Ogólnie figurka nie posiada żadnych ruchomych elementów. Do jakości nie mam większych zastrzeżeń, jest dobrze pomalowana, kombinezon ma sporo szczegółów. Z drugiej strony niczym specjalnym też się nie wyróżnia, widziałem już i lepsze, i gorsze. Podsumowując, ja jak najbardziej jestem zadowolony z tego, co otrzymałem w tej edycji. Figurka prezentuje się nieźle, komiks może okazać się ciekawą lekturą, a steelbook i dodatkowa zawartość do samej gry to miłe bonusy. Do usłyszenia.